Venore zawsze pachniało wilgocią i brudem. Kroki dudniły na kładkach, a kanały bulgotały cicho. W powietrzu wisiała mieszanina ryb, ziół i potu. To było miasto, w którym każdy coś sprzedawał, czy to towary, czy własne sumienie. A jednak pomiędzy handlarzami i marynarzami zawsze krążyła inna waluta – opowieści. Tam właśnie, w zadymionej karczmie, po raz pierwszy usłyszałem o nim. Czarny rycerz. Marynarz z podbitym okiem przysiągł, że widział jego zbroję połyskującą w świetle księżyca, gdy błądził po bagnach. Kupiec przy kuflu piwa szeptał, że rycerz nigdy nie sypia, a kto spojrzy mu w oczy, ten zobaczy własną śmierć. Inny mówił, że willa, którą Black Knight budował, zapadła się w ziemię, bo sam rycerz zdradził króla, a ziemia odmówiła mu schronienia. Nikt nie wiedział, gdzie kończyła się prawda, a gdzie zaczynały się strachy, ale wszyscy powtarzali to samo. Jeśli wejdziesz do willi i nie wrócisz, nikt po ciebie nie przyjdzie. Od tamtej nocy nie mogłem spać spokojnie. Im więcej słyszałem, tym bardziej czułem, że muszę zobaczyć to miejsce, że muszę sprawdzić, czy czarny rycerz naprawdę istnieje. Przygotowania były moim rytuałem. Pas z bronią zaciskałem powoli, jakby każdy ruch miał wagę przysięgi. Do sakwy wsunąłem mikstury, czerwone jak krew. Dłonie drżały, ale nie od strachu, od napięcia. Wiedziałem, że jeśli chcę się sprawdzić, jeśli chcę być czymś więcej niż tylko kolejnym najemnikiem, muszę wejść do jego willi. Wyszedłem z miasta o świcie. Wartownik skinął mi głową, a w jego spojrzeniu było więcej pytań niż słów. Bagna Green Claw Swamp przyjęły mnie w ciszy. Trawy uginały się, jakby każdy mój krok był bluźnierstwem. Woda wciągała buty i zostawiała na skórze chłód, który nie chciał odejść. Mgła kładła się ciężko, a drzewa patrzyły na mnie jak świadkowie procesu. Z każdym krokiem serce biło mi szybciej, jakby wiedziało więcej niż ja. I wtedy zobaczyłem ją. Black Knight's Villa. Budowla, która miała być dumą dawnego dowódcy, a została połknięta przez ziemię. Ściany stały poszarpane, okna były jak ślepe oczy. Czułem, że to nie ruina, ale rana. Rana, która nigdy się nie zabliźniła.
Drzwi ustąpiły z jękiem. Wnętrze pachniało stęchlizną i żelazem. Korytarze były wąskie, jakby sam dom chciał zdusić intruza. Pierwszy szkielet upadł pod moim mieczem, ale w jego pustych oczach zobaczyłem ostrzeżenie. Dalej były skorpiony sunące cicho po kamieniu, a potem śluz, rozlewający się powoli jak strach. Jeszcze dalej bonelordowie. Ich spojrzenia wbijały się we mnie głębiej, niż miecz mógłby dosięgnąć. Schodziłem niżej, a każdy krok brzmiał jak wyrok. W jednej z sal wzniosła się wywerna. Skrzydła trzepotały jak wichura zamknięta w ciele. Walczyła z furią wiatru, ale stal nie znała zachwytu. Kiedy upadła, kurz zatańczył krótko i opadł. Wreszcie dotarłem do sali tronowej. Tam stał on, Black Knight. Zbroja pożerała światło. Hełm krył twarz, ale czułem, że patrzy prosto we mnie. Nie powiedział ani słowa. Nie musiał. Pierwszy cios spadł jak gilotyna. Tarcza zatrzęsła się, a ramiona zapłonęły bólem. Drugi uderzył niżej, chcąc złamać mi nogi. Odskoczyłem, a wtedy w powietrzu zaświszczała włócznia, wbijając się w kamień tam, gdzie przed chwilą stałem. Walcząc z nim czułem, jakbym mierzył się nie z człowiekiem, ale z legendą. Każde jego uderzenie było ciężarem dawnych bitew, głosem żołnierzy, którzy podążali za nim w czasach, gdy był jeszcze dowódcą. Atakowałem ostrożnie. Każde cięcie było kroplą, która miała przepełnić czarę. Mikstury paliły gardło, ręce drżały, a stal nie pytała, czy dam radę. I wtedy zdarzył się moment, którego nie planowałem. Jego topór ześlizgnął się po mojej tarczy i minął. Cisza po ciosie była głośniejsza niż krzyk. Wszedłem w nią z całą siłą, którą miałem. Cięcie, kolejne, jeszcze jedno, aż wreszcie upadł. Gdy jego ciało runęło na kamień, kurz zatańczył w powietrzu. Patrzyłem na niego długo. Nie zdjąłem mu hełmu. Nie byłem sędzią. Byłem tylko człowiekiem, który przyszedł po prawdę. Za salą znalazłem komnatę z kuframi. Otworzyłem je i zobaczyłem Crown Armor i Crown Shield. Nie traktowałem ich jak łupu. To była nagroda, znak, że przeszedłem próbę. Wyszedłem z willi powoli. Bonelordowie i skorpiony już mnie nie obchodziły. Mgła znów spowiła mnie swoim ramieniem, a kładki Venore przyjęły jak starego znajomego. Niosłem tarczę i pancerz, ale prawdziwy ciężar nie leżał w metalu. Ciężar tkwił w tym, co zobaczyłem w jego oczach, a może raczej w ich braku. Ciężar tkwił w tym, że każdy z nas ma swoje bagna, swoje ruiny, swoje mury, które zapadły się pod ciężarem win.
On został tam na zawsze, ja odszedłem. Ale za każdym razem, gdy przechodziłem przez Venore i słyszałem szepty marynarzy o Czarnym Rycerzu, wiedziałem jedno. W tych szeptach wciąż żyło echo tej walki i zawsze będzie żyć.